W poprzednim odcinku. Na koń, na koń. Nie, Aro, Aro, zostawiaj mnie! <laughs> To jest zdradziecki sukinsynu! I tak to jedzie dalej. Aro, chodź do mnie. O rany, jaki ten gwizd był zajebisty. Ej. Ej, koniu, popieprzyło ci się, tu jestem, halo. No i coż, ej, ej, stój, stój, ja cię kurwa dorwę, czekaj, ja cię dorwę, poczekaj, będziesz zaraz rozmawiał z dyrektorem, poczekaj. <laughs> Chodź tu. Dobry koń. O, tylko ja skakać nie umiem. Na spokojnie, wspinaj się. Dobra, a więc. Boom. Canopy tree. Czyli prawdopodobnie nie! Zły przycisk slow motion. Prawdopodobnie obok zejścia do kolosa, którego rozwaliliśmy przed chwilą. Więc prawdopodobnie musimy jechać tam, gdzie przypadkiem prawie pojechałem. Aj? Otóż nie, nawet dalej. Okej. Czemu nie? Tu jest jakiś przesmyk. O nie, to nie jest przesmyk, to jest most. Nie. No dobra. To czego się dzisiaj, Aro, dowiemy o widzach? Bo z chęcią bym wam zadał kolejne pytanie, dlatego że strasznie to lubię, bo z jednej strony lubię czytać wasze komentarze, a z drugiej przy okazji jak o coś zapytam, to czegoś się dowiem. Na przykład, że waszą ulubioną grą i do której macie sentyment było to albo tamto. Nie ma takiej gry, to tylko przykład. Chcę być niestronniczy. <laughs> Chcę być Szwajcarią. Na, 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 na. Okej. Powiedzcie mi może, jaka jest wasza ulubiona gra, jeżeli chodzi o otwarty świat? I mówię o otwartym świecie, nie mówię o sandboxach, nie? Typu, bo jeżeli nawet Lakeview Cabin nazywa się sandboxem, to jest według mnie trochę żenujące. Bo, no, co, mamy świat, w którym możemy się bawić, tak? No to świat to nie jest 200 metrów poziomo, jak Mario. To nie można tego nazwać światem, no niemniej ulubiona gra z otwartym światem. Ciekaw jestem, ile osób powie Skyrim. Ale zaraz powiedzą Wiedźmin, bo jak wyjdzie, to pewnie wszystkich pobije. Bo czemu nie? Okej. Hello? Zapis gry coś czuję, że przyda się. Merci beaucoup. Tutaj? Coś mi śmierdzi tutaj. Coś mi tu brzydko pachnie. Nie wiem, czy powinien tędy jechać. What?
Ojej. Aż ta muzyka, ja pierniczę. O. A to nie jest drzewo. What? Nie wiem, czy ono tak się świeci. Czyżby to już wykrywanie... Oj, Aro. Czemu ja z ciebie schodzę? O, rany. No dobra. Pokaż, co umiesz. What? Koniu. Musimy się tam dostać jakoś. No co, masz jakiś lepszy pomysł? Musimy tam dotrzeć, Aro. Nie umiesz pływać. Dobra, sam popłynę. Bez łachy. Bez łachy. Ładnie sam popłynę, zobacz. Tak się pływa, nie kwestionuj mojej świetności. Na Akademii Wychowania Fizycznego tak mi powiedzieli, że się pływa. Nie byłem na Akademii Wychowania Fizycznego, dobrze wiecie. Swoją drogą, ciekaw jestem, ile jest wśród was studentów, bo wiem, że jakieś 3/4 moich widzów, zgodnie z tym, co mówi YouTube, to jest przedział wiekowy 16 do 30, więc jest nieźle. Także ciekaw jestem, jaka część z was studiuje i jesteśmy poza wodą. I wio. Dobra. I w górę. O kurde, tam jest... What? Aro? No zobacz, nie ma szans. On tu nie... What? Zaraz, coś widziałem. Coś niepokojącego widziałem. Tamto światło. A nie, to są miejsca, w których zabiłem kolosów, tak? Chyba. Dobra. Okej. No do góry. Tylko jak ja tam przejdę do cholery? Czy ja tego nie przeskoczę, to nie ma szans. Nie ma po prostu opcji, żebym ja tam doskoczył. Zobacz, jaki jestem krótki. Jestem niski, cholera. Nie ma szans, żebym tam doskoczył. Po dłuższym zastanowieniu są. Zapis gry. Uwaga. I R. Nie w ten mańkę. Cholera. Nie udało się, nie udało się. W tym musi być coś więcej. Prawie się udało. Uwaga, powoli. Udało się. Fuck yeah. No i bok. Teraz zakładam, że... Jak to było? Co ja klikałem, żeby się... Okej. Zawsze mnie to przeraża, bo mam wrażenie, że to spierdzielę. Dobra. Nie wiem, czy tu jest wejście, czy robię kółko. Jest wejście. Mój Boże. Czy ja będę musiał się na takim zamkniętym terenie tłuc? Przecież to jest... Przecież to jest samobójstwo. To nie ma prawa się udać. No nie ma prawa, no nie.
Spójrz na niego. Zestarzał się, rozpadł się trochę, ale... Oj. Okej. On ma mnie głęboko w poważaniu. Słabe miejsce. Słaby punkt na razie widoczny nigdzie. Słabo. Bardzo słabo. Łuk. Czy on się zamachnie na mnie tym majchrem? Owszem. No dobra. I czy ja powinien się po nim wspiąć? Nie sądzę. Chociaż kto wie. A masz! Nikt cię nie lubi. Coś tam dostał w włosy, nie? Jakby się uprzeć, to tak przez milion lat mógłbym tłuc. Dobra, ale szukamy teraz jakiegoś punktu słabego, nie? What? Czy to mnie kierowało gdzie indziej? Mam nadzieję, że nie. No mniejsza. O Jezu! Nie taki był plan. Okej. Upadłem. Zastanówmy się. Jak się wkupić w jego łaski? Zamachnij się. O, jeszcze jaki jestem zły. Potem się nie wespnę. To się nie uda. Dobra. Gdzie on może mieć słaby punkt? Może gdzieś na dupie. Na dupie? Nie? Nie szczególnie. Może jak mu strzelę w jądra, to... Nie, nic z tego, nosi kamienną pieluchę. Cholera jasna. No to co mam zrobić? Przepraszam bardzo. Jak mam się na nią wspiąć? To jest zły pomysł. Śmiem stwierdzić, iż w chwili obecnej bardzo źle to widzę. Co mam do diabła robić? Spadam z niego, zrzucam mnie, mam mnie gdzieś. To się nie może udać. Mam to gdzieś. Czegoż nie mogę się stąd wycofać? Czego nie mogę olać kobiety, którą chcę uratować i po prostu sobie żyć? No co to jest? Co to jest? On się tu odrodził, tak? Czego to się świeci? Może to jest dzwon? Może zakręci mu się w głowie i się przewróci jak to walnie. Czyżby? Oj!
No nie wiem, ale teraz może być moja szansa. Udało się, mój Boże. To jestem genialny. Właś, wspinaj się. Dawaj. To ma sens. To, co robimy tutaj, ma sens, wierz mi. Trzymaj się. Złap się włosów. No złapże się włosów, super. Dobra. Opłaciło się. Trud się opłacił. Tylko teraz... Jak się dostać wyżej? O, może w bok, może w bok. Uwaga. Ech. Op, nie udało się. Fuck. Au. Spadłem. Ej. Walnij tutaj. Bo ty inaczej tutaj bijesz, bo wtedy nie wbija tego miecza, tylko mogę po nim wbiec, a to ma sens. To naprawdę ma sens. Możesz skuśże się. Dobrze. Pięknie. O! O! <laughs> Tego się nie spodziewałem. Rozkruszyła mu się ta zbroja na łapie. Hej, czyli teraz mogę tam wejść. No walnij jeszcze raz. Może cię mózg rozkruszy i wygram. Dobrze. Dobrze. Desperacko. Au. Au. Bolało. To naprawdę bolało. Jesteś dupkiem. No żeż przypieprz. Jak cię mama uczyła, przypieprz. I to zaboli. Hop! Okej, teraz już nie ma powrotu. Dobrze. Chcę potem wbiec. Jak prawdziwy boss. O, w mordę! Szybko, na włosy, na włosy, na włosy, łap się włosów. Łap, dobrze. Bardzo dobrze. Nie wiem co teraz, ale dobra, idziemy. Będziemy musieli przystanek sobie zrobić i gdzieś tu odpocząć. Nie wiem gdzie, <laughs> bo to jest chyba niewykonalne. Dobra, idziemy na górę, dawaj. A możemy odpocząć i tutaj. Tak na dobrą sprawę. W razie czego się złapiemy, spoko. Odpoczywamy, trzymaj się. Trzymaj się, nie wolno ci tego schrzanić. Dobra. Hop, hop, wskakuj. Dobrze, odpoczywaj, będzie dobrze. Dobra, łapiemy się. Włosów, włosów się łap. Włosów się łap, dobrze. I do góry. I wspinamy się, ile sił w dupie. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. I teraz ku słabemu punktowi, który prawdopodobnie jest na głowie, jak to w większości kolosów bywa.
Czekaj, jak mówię kolos, to od razu mi się kojarzy ze studiami. Boże. Dobra. Tutaj o, jest na głowie punkt. Niedobrze, niedobrze, bo słabnie mi stamina. Dobra, uwaga. O teraz, chwilę odpoczynku, chwilę odpoczynku, spoko. Kucnij. Dobrze, dobrze, odpoczęliśmy, super. Teraz do góry. Na czerep. Nie! Nie daj się spaść. Wiem, że jemu to przeszkadza, naprawdę. I wiem, że ty tego nie lubisz, ale zobacz. Cap. Nie trafiłeś, mój Boże. Ja nie wiem, po prostu, wiesz co. O! Synek, synek, proszę cię, capnij go. Dobrze. Niedobrze. It's not good. It's not good. Musimy stąd zejść. Musimy się przetransportować tutaj. Odpocząć trochę. Na jego plecach. Jakby co chwilę było słychać, że przerywa się audio, to wybaczcie, a to zapisy gry. O mój Boże. Łapże się. I do góry. Na głowę. Na głowę. O, w mordę, jak ja nie lubię, kiedy on to robi. Ale spoko, jesteśmy w odpowiednim miejscu. Jest dobrze. Teraz zobacz, tak? Do dołu. Capnijże go. Dobrze. One more time. Dobrze. Nie przestawaj. Przeszkadza mu to, nie przestawaj. Nie przestawaj. No kurde. Co ty? Ja nie wiem, czy się źle złapałeś, czy co? Dobra, teraz możemy odpocząć. Odpoczynek, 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 odpoczynek. Nie! O nie. O nie. Ja pierdzielę. Całe szczęście mamy zapis tutaj. Odpoczywaj, nie daj się zrzucić, spokojnie. Wiesz jak biegać, wiesz jak biegać. Wiesz jak biegać. Trzymaj się, spokojnie. Złap się teraz. Dobrze. Póki jeszcze... Nie! No, przejdź na głowę, błagam cię. Przecież widzisz, że on tego nie cierpi. Ale się uparty zrobił, ja pierniczę. To potrwa.
Bum! No dobra. Małe te obrażenia, trzeba przyznać, ale co tam? Grunt, że mu dokucza. Grunt, że mu się to nie podoba. A masz! O, w mordę! Dobre, to zabolało. Dobra, i tu już go nie boli. To gdzie teraz? Gdzie go teraz zaboli? O, to jest pytanie. No chyba nie tu. Chociaż kto wie. <laughs> Nie wierzę. Moje szczęście. Jestem dzieckiem szczęścia, naprawdę. Jestem po prostu dzieckiem szczęścia. Dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj już nic nie zrobi. Ewentualnie taniec brzucha, ale to nam nawet nie przeszkodzi. Nawet to nie będzie problematyczne, wierz mi. Tylko błagam cię, dziabnij go tym majchrem. Muszę się puścić na chwilę. Odrobina przerwy, tylko dlatego, że musimy złapać oddech. Znowu, hop. Nie, nie rób przewrotów. Nie czas na... Brawo. Brawo. Dobra. I dziab. No, stary, miło było, ale ostatnie dziabnięcie, musimy się z tobą pożegnać. Papa. Żegnaj.
Nie do końca wiem, jak mam rozumieć te końcowe sceny za każdym razem, kiedy kończy się sekwencja mojego przybycia tutaj i stoją nade mną tak jakby dusze umarłych. Czy to znaczy, że bożkowie, których zabijam, tak jakby przechodzą we mnie? Bo na to tak to wygląda, dlatego że jeżeli inkarnacjami bożków są kolosi, ja ich zabijam i wtedy ta taka ciemna materia tak jakby wchodzi we mnie, to oznaczałoby to, że wszyscy kumulują się w moim ciele, co było przesrane. O rany. No dobra, uznałem, moi drodzy, że od następnych odcinków postaram się mieścić po dwa kolosy na odcinek, dlatego że w przeciwnym razie byłoby ich kilkanaście, a wiecie, że lubię mieścić serię raczej tak w około 10, jeżeli jest potrzeba, to w kilkunastu. Choć są takie serie jak The Last of Us, kiedy nagrałem odcinków chyba ze 30. No niemniej jednak, mam nadzieję, że się wam podobało i od następnych odcinków postaram się robić tak, żeby były dwa kolosy na odcinek. Jeżeli nie macie nic przeciw.
Forces changes and shit as we synchronize.
Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.
Sweet love's at war. Got my pulse running, pulse sweating, my head spinning, feeling kinda funny, twisting, turning, changing and transforming.